Wyobraź sobie następującą sytuację. Spacerujesz ulicami starożytnego Rzymu w 67 roku naszej ery i jesteś świadkiem czegoś, co sprawia, że krew zamarza ci w żyłach. Sam cesarz Neron spaceruje po forum z kobietą, która wydaje się być jego nową żoną, oszałamiającą młodą kobietą odzianą w jedwabne klejnoty. Ale za nimi podążają szepty, ponieważ wszyscy znają przerażającą prawdę. Kobieta u boku najpotężniejszego człowieka na świecie była kiedyś chłopcem o imieniu Sporus. To, co zrobił mu Neron, stanowi jeden z najbardziej niepokojących aktów przemocy psychicznej i fizycznej w historii. Zanim zagłębimy się w te zapomniane historie o przetrwaniu i cierpieniu, jeśli lubisz poznawać ukryte prawdy historii, rozważ kliknięcie przycisku „Lubię to” i subskrypcję, aby uzyskać więcej takich treści. Proszę, napisz w komentarzu, skąd nas słuchasz. To niesamowite, że razem odkrywamy te starożytne historie z różnych części świata, połączeni ponad czasem i przestrzenią wspólną ciekawością przeszłości. To, co za chwilę usłyszysz, nie jest kolejną opowieścią o rzymskich ekscesach. Jest to historia o tym, jak absolutna władza może przekształcić miłość w obsesję, żal w szaleństwo, a człowieka w żywą lalkę stworzoną, by służyć pokręconej fantazji jednego człowieka. Imię Sporus może nie być ci znane, ale jego historia będzie cię prześladować długo po zakończeniu słuchania. Zacznijmy od człowieka, który stał się architektem tej tragedii. Neron nie urodził się zły. W rzeczywistości początek jego panowania był niezwykle obiecujący. Kiedy wstąpił na tron w wieku zaledwie 16 lat, wielu Rzymian wierzyło, że są świadkami nadejścia złotej ery. Obniżył podatki, finansował rozrywkę publiczną, a nawet występował w przedstawieniach teatralnych, które zachwycały zwykłych ludzi. Jednak absolutna władza ma sposób na zepsucie nawet najbardziej obiecujących dusz. W 65 roku Nero coś w umyśle cesarza uległo fundamentalnemu załamaniu. Być może była to ciągła paranoja, wynikająca ze świadomości, że wszyscy wokół pragną jego pozycji. Być może była to izolacja, wynikająca z bycia jedyną osobą w imperium liczącym 60 milionów mieszkańców, której nigdy nie można było zaprzeczyć, nigdy nie można było rzucić wyzwania, nigdy nie można było powiedzieć, że się myli. A może było to spowodowane tym, co stało się z jedyną osobą, którą twierdził, że kocha bardziej niż samo życie. Nazywała się Papaja Sabina i była wszystkim, czego Neron pragnął w kobiecie. Nieopisanie piękna, wystarczająco inteligentna, by dorównać jego własnej wielkiej wizji siebie i wystarczająco ambitna, by dzielić jego marzenia o wiecznej chwale.
Ale Popier nie była tylko kolejną ładną twarzą na dworze cesarskim. Posiadała ostry instynkt polityczny, który czynił ją potężnym sojusznikiem lub niebezpiecznym wrogiem. Kiedy Nero po raz pierwszy ujrzał Popię, był już żonaty z Oktawią, córką poprzedniego cesarza. Było to zimne, pozbawione miłości małżeństwo polityczne. Popia reprezentowała wszystko, czym Oktawia nie była. Podczas gdy Oktawia była cicha i powściągliwa, Popia była żywiołowa i dominująca. Podczas gdy Oktawia starała się unikać uwagi, Popia rozkoszowała się byciem w centrum zainteresowania wszystkich. Romans między Neronem a Pompeją rozpoczął się jako typowy rzymski skandal. Jednak to, co zaczęło się jako cudzołóstwo, szybko przekształciło się w coś znacznie bardziej niebezpiecznego – prawdziwą obsesję. Neron nie był po prostu zauroczony urodą Pompei. Był nią tak pochłonięty, że przerażało to nawet jego najbliższych doradców. Starożytni historycy opisują zachowanie Nerona w tym okresie jako coraz bardziej nieobliczalne i zaborcze. Wpadł w morderczy gniew, gdy inni mężczyźni zbyt długo patrzyli na Pompeję podczas publicznych uroczystości. Zaczął stacjonować wokół niej strażników, rzekomo dla ochrony, ale tak naprawdę po to, aby monitorować każde jej działanie. Obdarowywał ją prezentami, które doprowadziły do bankructwa skarbca cesarskiego. Klejnoty z Indii, jedwabie z Chin, perfumy z Arabii. Ale chyba najbardziej wymowne było to, że zaczął przekształcać rzeczywistość, aby dostosować ją do swojej obsesji. Najpierw rozwiódł się z Oktawią, co było szokującym posunięciem, które zraziło wielu zwolenników. Następnie ogłosił zamiar poślubienia Poi podczas uroczystej ceremonii cesarskiej. Ślub był spektakularnym wydarzeniem o niespotykanym luksusie, a Neron nie szczędził wydatków, aby pokazać swoje oddanie. Nawet małżeństwo nie zaspokajało potrzeby Nerona, aby całkowicie posiąść Poę. Zaczął izolować ją od rodziny i przyjaciół, otaczając ją ludźmi, którzy swoją pozycję zawdzięczali wyłącznie jego łasce. Zamówił dziesiątki jej portretów i rzeźb, nie tylko do publicznego oglądania, ale także do swoich prywatnych komnat, aby mógł patrzeć na jej wizerunek, nawet gdy byli daleko od siebie. Starożytne źródła podają, że Neron czasami spędzał godziny po prostu obserwując Poę podczas jej codziennych czynności.
Nie było to romantyczne oddanie. Było to zachowanie kogoś, kto pomylił miłość z posiadaniem, kto postrzegał drugą osobę nie jako niezależną jednostkę, ale jako piękny przedmiot istniejący wyłącznie dla jego przyjemności. Poea ze swojej strony zdawała się rozumieć niebezpieczną grę, w którą grała. Była na tyle inteligentna, aby zrozumieć, że jej uroda i obsesja Nerona dawały jej niespotykaną władzę, ale także na tyle sprytna, aby zdać sobie sprawę, że ta władza wiązała się z ogromnym ryzykiem. Zaczęła wykorzystywać swoje wpływy, aby promować interesy swojej rodziny, budując sieć zwolenników, którzy chroniliby ją, gdyby uczucia Nerona kiedykolwiek uległy zmianie. Jednak Popia miała jedną fatalną wadę. Nie bała się przeciwstawiać Nerona. W przeciwieństwie do wszystkich innych członków dworu cesarskiego, którzy nauczyli się przewidywać nastroje cesarza, Papia zachowała niezależność ducha. Kłóciła się z nim o decyzje polityczne, krytykowała jego artystyczne zainteresowania, a nawet wyśmiewała jego występy, gdy uważała je za poniżej przeciętnej. Szczegóły tego, co wydarzyło się w tym fatalnym dniu 65 roku na NQIL, różnią się w zależności od tego, któremu historykowi starożytności wierzyć, ale wynik był zawsze ten sam. Podczas typowej kłótni domowej, która według niektórych źródeł rozpoczęła się od spóźnienia Nerona z wyścigów rydwanów, a według innych od jego zainteresowań teatralnych, cesarz stracił panowanie nad sobą w sposób, który będzie go prześladował do końca życia. Według Tacyta kłótnia nasiliła się, gdy Popia odważyła się skrytykować priorytety Nerona, sugerując, że bardziej dba on o swój wizerunek publiczny niż o obowiązki męża i ojca. Była wówczas w ciąży, nosząc w łonie swoje drugie dziecko i być może stres sprawił, że była mniej skłonna tolerować coraz bardziej nieobliczalne zachowanie Nerona. To, co stało się potem, jest przedmiotem dyskusji historyków od wieków, ale panuje zgoda co do tego, że Neron w przypływie gniewu kopnął lub uderzył swoją ciężarną żonę z taką brutalną siłą, że doznała ona śmiertelnych obrażeń wewnętrznych. Niektóre źródła sugerują, że było to pojedyncze uderzenie w brzuch. Inne opisują długotrwały atak, w wyniku którego kobieta leżała krwawiąca i nieprzytomna na marmurowej podłodze.
Wyobraź sobie moment, w którym Neron zdał sobie sprawę z tego, co zrobił. Człowiek, który dowodził 30 legionami, który jednym słowem mógł skazać każdego na śmierć, który był czczony jako Bóg we wschodnich prowincjach, właśnie zniszczył jedyną rzecz, na której naprawdę mu zależało. Kobieta, którą był obsesyjnie zakochany, umierała z powodu jego własnej niekontrolowanej przemocy. Starożytne źródła opisują tę scenę jako jedną z najbardziej żałosnych w historii imperium. Nero podobno rzucił się na ciało Popii, na przemian błagając ją o przebaczenie i nakazując jej żyć, jakby jego imperialna władza rozciągała się nawet na samą śmierć. Wezwał najlepszych lekarzy w Rzymie, oferując im fortunę za uratowanie jej życia i grożąc torturami, jeśli im się nie uda. Ale było już za późno. Poea zmarła w ciągu kilku godzin, zabierając ze sobą nienarodzone dziecko, które mogło być spadkobiercą Nerona. W tym momencie coś fundamentalnego pękło w umyśle cesarza. Smutek, który nastąpił po tej tragedii, nie był tylko emocjonalną dewastacją. Było to całkowite zerwanie z rzeczywistością. Żałoba Nerona stała się legendarna. Odmówił spalenia ciała zgodnie z rzymskim zwyczajem. Zamiast tego kazał je zabalsamować i umieścić w grobowcu bardziej wyszukanym niż grobowce poprzednich cesarzy. Ogłosił ją boską, ustanowił kult na jej cześć i spędzał dni na rozmowach z jej zwłokami, jakby nadal mogła go słyszeć. Dwór cesarski musiał teraz poruszać się po jeszcze bardziej zdradliwym terenie. Od dworzan oczekiwano, że będą uczestniczyć w fikcji, że Papaja w jakiś sposób nadal żyje, odnosząc się do niej w czasie teraźniejszym i pozostawiając jej ulubione miejsce puste podczas bankietów. Każdy, kto sugerował cesarzowi, że powinien ruszyć dalej, był natychmiast skazywany na wygnanie lub coś gorszego. To właśnie w tym okresie Sporus po raz pierwszy pojawił się w polu widzenia Nerona, choć młody człowiek nie miał pojęcia, że wkracza w koszmar. Sporus miał prawdopodobnie około 14 lub 15 lat. Urodził się jako niewolnik w cesarskiej rodzinie i został uwolniony jako dziecko. Wychowywał się w murach pałacu, otrzymując wykształcenie, które przygotowało go do pełnienia funkcji administracyjnych. Była to w rzeczywistości pozycja stosunkowo uprzywilejowana. Wyzwoleni niewolnicy w służbie cesarskiej często cieszyli się lepszymi warunkami niż wolno urodzeni obywatele niższych klas. Jednak przywilej ten wiązał się z całkowitą zależnością od cesarskiej łaski.
Wyzwoleni niewolnicy zawdzięczali wszystko hojności swoich byłych panów, co sprawiało, że byli całkowicie bezbronni. Mogli zostać wyniesieni do wielkiej pozycji, ale także odrzuceni, ukarani lub zabici z kaprysu, bez możliwości odwołania się do prawa. To, co sprawiało, że Sporus był wyjątkowy w oczach Nerona, nie była jego inteligencja ani umiejętności. Była to jego twarz. Wiele starożytnych źródeł zgadza się, że młody człowiek był niezwykle podobny do zmarłej Papoi, szczególnie w okolicy oczu i delikatnej struktury kości. W świecie, w którym Rzymianie wierzyli, że fizyczne podobieństwo wskazuje na głębszą więź duchową, podobieństwo to wydawało się niemal nadprzyrodzone. Kiedy Neron po raz pierwszy ujrzał Sporusa po śmierci Popi, coś zaskoczyło w zniszczonym umyśle cesarza. Była to szansa na cofnięcie nieodwracalnego, przywrócenie tego, co zniszczył. Podobieństwo było tak uderzające, że przez chwilę Neron mógł naprawdę uwierzyć, że widzi ducha Popi powracającego w nowej postaci. Oczywiście był jeden oczywisty problem. Sporus był mężczyzną, ale dla człowieka, który przekonał się, że jest Bogiem, który spędził miesiące rozmawiając z trupem, zmiana płci kogoś wydawała się niewielką przeszkodą. To, co stało się potem, stanowi jeden z najbardziej przemyślanych aktów okrucieństwa w historii ludzkości. Neron nie tylko postanowił zmusić Borisa do ubierania się jak kobieta, postanowił uczynić tę przemianę trwałą. Cesarz wezwał najlepszych lekarzy w Rzymie i nakazał im przeprowadzenie operacji na młodym mężczyźnie wyłącznie po to, aby nadać mu bardziej kobiecy wygląd. Nie było to tylko okaleczenie. Było to systematyczne niszczenie tożsamości Sporusa jako człowieka. Zabieg był niebezpieczny, bolesny i nieodwracalny, często kończący się śmiercią z powodu infekcji lub utraty krwi. Ale nawet gdyby Sporus przeżył, zostałby na zawsze zmieniony fizycznie, emocjonalnie i społecznie. Nigdy nie miałby dzieci, nigdy nie doświadczyłby normalnych związków, nigdy nie byłby nawet uważany przez rzymskie społeczeństwo za pełnoprawnego mężczyznę. Operacja odbyła się w pałacu cesarskim, w pomieszczeniach specjalnie przygotowanych do tego celu. Starożytne procedury chirurgiczne były prymitywne, opierały się na podstawowych narzędziach i prymitywnych środkach znieczulających.
Proces ten musiał być niezwykle bolesny, trwał wiele godzin i wiązał się z dużym ryzykiem śmierci. Sporus był przytrzymywany przez strażników, podczas gdy lekarze zbliżali się z narzędziami, wiedząc, że jego krzyki pozostaną bez echa. Kiedy Sporus doszedł do siebie, co trwało tygodnie lub miesiące, Neron ogłosił coś, co zaszokowało nawet zblazowanych rzymskich arystokratów. Zamierzał poślubić młodego mężczyznę podczas pełnej cesarskiej ceremonii ślubnej. Przygotowania trwały miesiące i pochłonęły ogromne zasoby. Sporus otrzymał nowe imię, Sabina, na cześć zmarłej cesarzowej i przeniósł się do specjalnych kwater, gdzie mógł przygotować się do swojej nowej roli. Cesarskie krawcowe stworzyły całą garderobę, projektując suknie, które podkreślały jego zmienioną sylwetkę i ukrywały pozostałe męskie cechy. Mistrzowie jubilerscy wykonali specjalnie dla niego ozdoby, wiele z nich zawierających klejnoty, które kiedyś należały do samej Pompei. Nie były to tylko dodatki. Były one namacalnym łącznikiem z zmarłą kobietą, fizycznym przypomnieniem osoby, którą Sporus był zmuszony zastąpić. Wizażyści nauczyli go technik kosmetycznych, aby nadać jego rysom kobiecy wygląd. Pokazali mu, jak używać węgla, aby jego oczy wydawały się większe, jak nakładać róż, aby uzyskać rumiane policzki, jak używać pudrów, aby zmiękczyć rysy twarzy. Lekcje te nie dotyczyły tylko wyglądu, były one ćwiczeniami mającymi na celu systematyczne wymazanie jego pierwotnej tożsamości. Fryzjerzy nauczyli go wyszukanych technik stylizacji modnych wśród arystokratycznych rzymskich kobiet. Jego włosy były strzyżone, kręcone i układane w skomplikowane wzory, często z wykorzystaniem drogich ozdób. Proces ten mógł trwać wiele godzin dziennie i wymagał zatrudnienia wielu służących oraz użycia rozgrzanych metalowych narzędzi. Jednak prawdopodobnie największe szkody psychiczne wyrządziły mu lekcje kobiecego zachowania i manier. Sporusowi przydzielono nauczycieli, którzy uczyli go, jak chodzić, siedzieć i gestykulować w sposób odpowiedni dla damy. Nauczył się, jak trzymać ręce, ustawiać stopy, układać ubranie podczas siedzenia i poruszać się w przestrzeni, przekazując raczej wdzięk niż męską siłę. Trenerzy głosu pracowali z nim nad zmianą sposobu mówienia, ucząc go mówić wyższym tonem i przyjmować maniery językowe kojarzone z kobiecym dyskursem. Był to prawdopodobnie najtrudniejszy aspekt, ponieważ wzorce głosowe są głęboko zakorzenione i trudne do świadomej zmiany. Czy potrafisz sobie wyobrazić psychologiczną torturę związaną z tą transformacją?
Każdego dnia Sporus był zmuszany do patrzenia w lustra, w których odbijał się nieznajomy mężczyzna o jego twarzy. Każda lekcja kobiecego zachowania przypominała mu, że jego tożsamość jest systematycznie wymazywana. Każda biżuteria, która niegdyś zdobiła zmarłą kobietę, była teraz kajdanami wiążącymi go z rolą, której nigdy nie wybrał. Ślub zaplanowano na wiosnę 67 roku naszej ery, aby zbiegł się z festiwalami religijnymi, które nadałyby ceremonii dodatkowego znaczenia. Neron nie szczędził wydatków, traktując to jako prawdziwe cesarskie wesele godne największego cesarza w historii Rzymu. Ceremonia odbyła się w największej sali pałacowej, udekorowanej importowanymi kwiatami i oświetlonej tysiącami lamp oliwnych. Muzycy grali tradycyjne pieśni weselne, a słudzy podawali najlepsze wina i przysmaki. Dla zewnętrznych obserwatorów, którzy nie znali całej historii, mogło to wyglądać jak normalne cesarskie wesele. Ale ci, którzy byli wtajemniczeni, rozumieli, że są świadkami czegoś bezprecedensowego i niepokojącego. Oto najpotężniejszy człowiek na świecie publicznie poślubiał chirurgicznie zmodyfikowanego nastolatka przebranego za swoją zmarłą żonę. Ceremonia obejmowała wszystkie tradycyjne rzymskie rytuały: wymianę przysięgi małżeńskiej, połączenie rąk, dzielenie się świętym chlebem, podpisanie dokumentów prawnych, które nadały temu związkowi charakter oficjalny. Goście odgrywali swoje role z wielką wprawą, składając gratulacje i wręczając drogie prezenty, zachowując jednocześnie odpowiednią radość. Jednak atmosfera musiała być pełna ledwo skrywanej grozy, fascynacji i nerwowej energii wynikającej z udziału w czymś zasadniczo niewłaściwym. Po ślubie Neron traktował Sporusa dokładnie tak, jak traktowałby prawowitą cesarzową. Młody mężczyzna otrzymał własną służbę, kwaterę w pałacu i dochody z cesarskiej skarbnicy. Miał własną lektykę do podróżowania, konie do jazdy konnej i świtę zwolenników. Jednak za tym całym pozornym luksusem kryła się straszna cena. Całkowite wymazanie swojej pierwotnej tożsamości i ciągłe odgrywanie roli, która niszczyła psychicznie. Sporus miał towarzyszyć Neronowi podczas publicznych uroczystości, siedzieć obok niego podczas uroczystych kolacji i odgrywać rolę oddanej żony we wszystkich interakcjach. Nie chodziło tylko o pozory.
Neron wydawał się szczerze wierzyć, że udało mu się wskrzesić Poję. Nazywał Sporusa imieniem swojej zmarłej żony, wspominał wspólne przeżycia, które nigdy nie miały miejsca i oczekiwał odpowiedzi podtrzymujących tę skomplikowaną fikcję. Dla Sporusa każdy dzień stał się występem o wysoką stawkę, w którym najmniejszy błąd mógł oznaczać śmierć. Musiał pamiętać nie tylko o tym, jak wyglądać i zachowywać się jak kobieta, ale także jak reagować, jakby był nią samą. Kiedy Neron wspominał wydarzenia z poprzedniego małżeństwa, Sporus musiał reagować tak, jakby osobiście je pamiętał. Starożytne źródła opisują, że Sporus stawał się coraz bardziej biegły w tym oszustwie, rozwijając niemal nadprzyrodzoną zdolność przewidywania nastrojów Nerona i odpowiedniego reagowania. Zaznaczają jednak również, że z upływem czasu stawał się coraz bardziej zamknięty w sobie i melancholijny, choć nadal doskonale odgrywał swoją rolę w miejscach publicznych. Trudno sobie wyobrazić, jak wielkie było to obciążenie psychiczne. Każdego ranka Sporus budził się w pokojach urządzonych tak, aby przypominały mu o zmarłej kobiecie, której nigdy nie spotkał. Każde odbicie w lustrze nie przypominało jego pierwotnego wyglądu. Każda rozmowa wymagała udawania kogoś innego, posiadania wspomnień i doświadczeń, które nie były jego własnymi. Przez ponad 2 lata Sporus prowadził to dziwaczne życie. Jednak jego męka osiągnęła nowy poziom, gdy Neron postanowił wybrać się w podróż po Grecji. Cesarz uważał się za artystę i chętnie brał udział w greckich festiwalach, gdzie, jak wierzył, jego talenty byłyby odpowiednio docenione. Oczywiście Sporus towarzyszył mu, prezentowany zagranicznym dygnitarzom jako cesarzowa Rzymu. Wyobraźmy sobie greckich arystokratów próbujących zrozumieć swojego zdobywcę, podróżującego z nastoletnim chłopcem, ubranym jak kobieta i wymagającego od wszystkich traktowania tej oczywistej fikcji jako rzeczywistości. Jednak w 68 ekscesy Nerona ostatecznie przekroczyły granice tolerancji rzymskiej elity. W całym imperium wybuchły bunty, na czele których stali gubernatorzy zmęczeni nieobliczalnym zachowaniem cesarza i zaniedbaniem spraw państwowych. Gwardia pretoriańska ogłosiła sprzeciw wobec dalszych rządów Nerona, a senat potępił go jako wroga państwa. Kiedy Neron w końcu uciekł z Rzymu wraz z niewielką grupą zwolenników, wśród nich był Sporus. Nawet w obliczu śmierci cesarz nie mógł zostawić za sobą żywego wspomnienia o Poere.
Ukryli się w willi poza Rzymem, czekając na ratunek lub schwytanie. Nero na przemian snował wielkie plany ucieczki i teatralne przygotowania do samobójstwa. Kiedy dotarła wiadomość, że wrogowie zbliżają się, Nero ostatecznie wybrał śmierć zamiast schwytania. Jednak jego samobójstwo pozostawiło Sporusa w niezwykle trudnej sytuacji. Jako jeden z najbardziej widocznych symboli panowania Nerona. Był zarówno cenną zdobyczą, jak i niebezpiecznym obciążeniem dla każdego, kto przejmował władzę. To, co nastąpiło potem, było być może jeszcze bardziej tragiczne. Sporus stał się polityczną zabawką, przekazywanym z rąk jednego wpływowego mężczyzny do drugiego jak cenna własność. Najpierw przejął go Nidius Sabinus, potem Oo, a następnie Vitalius, z których każdy traktował go podobnie jak Neron, ubierając go w damskie stroje i nazywając imieniem Poea. To właśnie za rządów Witaliusza koszmar Sporusa osiągnął swój ostateczny punkt kulminacyjny. Nowy cesarz postanowił wykorzystać go do publicznej rozrywki w Koloseum, a konkretnie do odtworzenia scen mitologicznych zawierających przemoc i upokorzenie. Dla Sporusa oznaczało to ostateczne poniżenie, seksualne upokorzenie przed tysiącami ludzi dla ich rozrywki. Zamiast poddać się tej ostatecznej hańbie, Sporus podjął jedyną decyzję, która była naprawdę jego własną od lat. Prawdopodobnie w 69 odebrał sobie życie, najprawdopodobniej za pomocą trucizny. Miał prawdopodobnie nie więcej niż 20 lat. W śmierci Sporus w końcu uciekł od groteskowego teatru, który pochłonął jego życie. Jego historia stała się przestrogą przed niebezpieczeństwami związanymi z absolutną władzą i ludzkimi kosztami imperialnych ekscesów. Jednak starożytni historycy wydawali się mniej zainteresowani Sporusem jako osobą, a bardziej jako symbolem imperialnej dekadencji. To, co sprawia, że jego historia jest tak przejmująca, to nie tylko znęcanie się, jakiego doświadczył, ale także sposób, w jaki systematycznie pozbawiano go tożsamości i możliwości działania. Od momentu, gdy Neron uznał, że Sporus przypomina papie, przestał on istnieć jako osoba, stając się zamiast tego płótnem dla pokręconych fantazji cesarza. Fakt, że Sporus wybrał śmierć zamiast dalszego upokorzenia, sugeruje, że gdzieś pod warstwami narzuconej kobiecości i imperialnego uwarunkowania przetrwała iskra jego pierwotnego ja. Jego samobójstwo było zarówno tragedią, jak i ostatecznym aktem buntu, odmową dalszego poniżania nawet kosztem życia.
Być może najbardziej tragiczne jest to, że nie wiemy prawie nic o tym, kim był Sporus przed swoją przemianą. Jakie były jego nadzieje i marzenia? Co chciał zrobić ze swoim życiem? Wszystko to zostało wymazane, gdy stał się żywą lalką Nerona, zastąpioną przez tak kompletną grę, że jego pierwotna tożsamość całkowicie zniknęła. Chłopiec, który został zmuszony do zostania cesarzową, który znosił lata psychicznej i fizycznej przemocy, który ostatecznie wybrał śmierć zamiast dalszego poniżania. Jego historia zasługuje na to, by zostać zapamiętana nie tylko jako ciekawostka ze starożytnego Rzymu, ale jako świadectwo zarówno ludzkiego okrucieństwa, jak i ludzkiej odporności. Wybierając własną śmierć, Sporus odzyskał jedyną rzecz, której odmówiono mu przez całe dorosłe życie – prawo do podejmowania własnych decyzji dotyczących swojego losu. Jego historia przypomina nam, że za każdą historyczną opowieścią o imperialnej wielkości kryją się indywidualne ludzkie historie cierpienia i przetrwania, które zasługują na naszą uwagę i współczucie, nawet pomimo ogromnej przepaści 2000 lat.